Pani wiceprezydent naszego miasta, pani Beata Gałecka, oraz naczelnik Wydziału Kultury i Sportu, pan Krzysztof Nos. Przywitajmy ich wielkimi brawami.
Witamy Was serdecznie. Znaczy, generalnie dzisiaj myślę, że to raczej nie z funkcji, ale bardziej chcieliśmy Wam zaprezentować coś w tej przerwie, wykorzystując w oczekiwaniu oczywiście na Ostrego. Mamy świadomość, że to na niego czekacie, ale chcieliśmy zaprezentować Wam ekipę, która może przejść do historii naszego miasta. Tak zapytam na początek, czy jest tutaj ktoś z roku 1970 i starszy? Ręka w górę. A czy jest ktoś z roku 1930 i starszy? Słuchajcie, dokładnie tyle lat Siemianowice Śląskie, które są przez wielu nazywane miastem hokeja na trawie, bo tutaj jest taka dyscyplina od lat. Siemianowice Śląskie są pierwszym hokejowym mistrzem Polski w 1927 roku, a ostatni raz złoty medal zdobyli 95 lat temu w 1930 roku. Ostatni medal w ogóle zdobyliśmy 55 lat temu, w 1970 roku. A teraz mam pytanie, czy wiecie, co łączy Ostrego z siemianowickimi hokeistami? Siemianowiccy hokeiści mają 6 medali w dorobku, a Ostry ma 6 Fryderyków. I to tyle znalazłem punktów łącznych. Natomiast myślę, że rozpoczniemy teraz prezentację drużyny, która przed sezonem tak rozbudziła nadzieję, bo w sparingach ma na rozkładzie wicemistrzów Polski, brązowych medalistów i kilka innych drużyn, z którymi grała w sparingach i można powiedzieć, że delikatnie mówiąc rozjechała rywali. Więc mamy bardzo, bardzo duże nadzieje na to, że właśnie to będzie ten sezon, w którym hokeiści HKS Siemianowiczanki powalczą wreszcie o medal po 55 latach przerwy dla Siemianowic, a być może o medal złoty po 100 latach prawie, po prawie 100 latach dla naszego miasta. Czy ktoś, jeżeli byliście na jakichś tego typu prezentacjach, to będziemy to robić tak, że oczywiście za chwilę wpadnie fajna muza, będzie na telebimie osoba, którą ja będę wywoływał, a wy przywitajcie ich gorącymi brawami. I miejmy nadzieję, że zdołają was zaprosić do tego, abyście częściej zaglądali na kompleks sportowy Siemian, bo doping kibiców jest im bardzo potrzebny. A więc rozpoczynamy prezentację drużyny Hokejowego Klubu Sportowego Siemianowiczanka. Rozpocznijmy od sztabu. Jako pierwszy trener, ten, który o wszystkim decyduje, Damian Just! Kolejna część sztabu, trener współpracujący Grzegorz Janota!
Kierownik drużyny. Bez kierownika nie ma dobrej drużyny, a ten jest najlepszy w Polsce. Dariusz Staniczek! No i tych trzech panów staje co tydzień przed szafką i mówi: łubu dubu, łubu dubu, niech nam żyje kto? Prezes klubu HKS Siemianowiczanka Marcin Kondracki. No i przechodzimy do tych, którzy będą walczyć o medal w przyszłym sezonie, w sezonie 2025-2026. Ja dodam tylko, że powrócili do Superligi. W pierwszej lidze nie przegrali ani jednego meczu i przez cały sezon stracili tylko dwie bramki. A bramki strzeże z numerem 1 Marek Kąpała! Mamy także w drużynie zaciąg, można powiedzieć, pakistański. Trzech zawodników z zagranicy. I z numerem 4 na pomocy Atisham Aslam! Dokładnie, Szami, Atisham Aslam, czyli Szami. No i tuż za nim z numerem 5 Murtaza Jakob, czyli Barti. Z numerem 6 odpowiedzialny między innymi za strzelanie bramek, chyba najmłodszy w drużynie, Jan Hen. Z numerem 9 powrócił do drużyny napastnik Filip Gieca. Z numerem 10 pomocnik Maksymilian Witwicki. Z numerem 12 obrońca Oskar Hen. Z numerem 14 ostoja obrony HKS-u Kamil Klim. Z numerem 16 ten, który zdobywa sporo bramek i gra też w młodzieżowej reprezentacji Polski, czyli Kamil Mosior. Z numerem 17 pomocnik Krzysztof Graca. Z numerem 18 filar naszej obrony Patryk Sikorski.
Ja widzę, że tutaj o popularności decydują piski dziewcząt, więc Patryk, gratuluję. Numer 20, pomocnik Dominik Turi, również reprezentant Polski. Z numerem 22, kolejny z napastników, Marcin Muszyński. Numer 26, kolejny filar obrony, Patryk Stolarczyk. Numer 27, również obrońca, Patryk Laksa. Z numerem 29 napastnik Kacper Witwicki. Z numerem 40 bramkarz Kacper Pacek. Nowa twarz w zespole. Z numerem 99, chyba najskuteczniejszy, teraz patrzę na trenera, ale chyba potwierdzi, najskuteczniejszy zawodnik rozgrywek pierwszej ligi, Mani Rehman! No i już za chwilę wyjdzie ten, który będzie odpowiadał za to, aby ta drużyna na boisku funkcjonowała tak, jak należy, ale wspomnijmy jeszcze o tych, których dzisiaj z nami nie ma. Z numerem 11 będzie grał Wojciech Hećko, z numerem 19 Daniel Just, z numerem 21 Łukasz Orzeł i z numerem 44 Paweł Koś. Ich niestety dzisiaj nie ma z nami, ale jest z nami kapitan z numerem 7 Mariusz Orzeł! Gorące brawa dla drużyny HKS Siemianowiczanki, zespołu, który w Superlidze powalczy o pierwszy medal na trawie dla Siemianowic po 55 latach. I już teraz na chwilkę oddam głos kapitanowi zespołu Mariuszowi Orłowi, który zaprosi was na najbliższe mecze Ciacianek.
Dzień dobry, Siemianowice. Krzysiu tak pięknie wszystko powiedział, że już naprawdę nie wiem, co powiedzieć, ale cieszę się, że jesteście z nami i mam nadzieję, że w tym sezonie będziecie z nami również na trybunach. Zapraszamy was na nasze social media, tam się dowiecie różnych rzeczy. Będą też konkursy dla kibiców, także zachęcamy do odwiedzenia naszych sociali. Pierwszy mecz z Grunwaldem, z mistrzem Polski. Mam nadzieję, że pomożecie nam jako nasz 12. zawodnik zwyciężyć i pierwszy raz w historii pokonać mistrza Polski na własnym boisku.
Widzimy się na Siemionie 13 o 14. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
A ja dodam, że obecność pani wiceprezydent nie jest przypadkowa, bo jest ona jednym z największych kibiców HKS Siemianowiczanki i wielu meczów nie opuszcza. Natomiast proszę was, żebyście teraz tutaj do mnie razem przyszli wszyscy i zaprezentowali swój okrzyk. Okrzyk, który może kibice, którzy nie znają hokeja, nie znają, że w Siemianowicach był hokej, go nie znają, ale mają swój charakterystyczny okrzyk wyróżniający nas w całej Polsce hokejowej. Trzy, dwa, raz! Śląski Gaz! Trzy, dwa, raz, Śląski Gaz, zapamiętajcie ten okrzyk, bo ten okrzyk będą znać w całej Polsce już w maju czy czerwcu przyszłego roku, gdy na ich szyjach zawisną medale, mamy nadzieję złote, ale z każdego będziemy się cieszyć. Zapraszamy na ich mecze, Kompleks Sportowy Siemian. Tymczasem dziękujemy bardzo i bawcie się świetnie razem z Ostrym.